Przeskoczę! Coś czuję, o właśnie, że jest tu w jednym miejscu. Już się wystraszyłem. Czekajcie.
Mamy informację z wozu, że włodarz, czyli Wojtek, <laughs> pojawił się na obiekcie i poprosimy go o to, żeby powiedział jakieś y, słowo z literą R. Pod ostatnim filmem zaproponowaliście, żeby to był rododendron. Mamy dla ciebie kolejne trudne słowo.
Jakie?
Jest taka roślinka, która ma trzy nazwy. Różanecznik, to jest proste, azalia, a trzecia nazwa to rododendron.
Widzę, się przygotowałeś.
<laughs>